Hejka, witam Was na moim kanale. W ogóle możecie zauważyć nową scenerię. Dzisiaj się trochę pobawiłam, jeśli chodzi o światło i kolory, więc um, wydaje mi się, że fajnie to wyszło, ale przejdźmy do rzeczy. W ogóle tak, chciałabym Wam w ogóle na wstępie podziękować za to, że pod ostatnim filmikiem, ale nie tylko też, bo piszecie również i w wiadomościach prywatnych, piszecie mi propozycje na następne filmiki. I czytam to, wszystko to widzę. I właśnie tutaj jedna z moich obserwatorek zaproponowała filmik, w którym mam opowiedzieć, jak to się zaczęło u mnie, jeśli chodzi o robienie świec. Naprawdę dostaję to pytanie już od dłuższego czasu i to bardzo często mi piszecie w wiadomościach prywatnych, właśnie jak zaczęłam robić świece. Dlatego odpowiadam Wam zawsze na to w wiadomościach, ale wiadomo, może też więcej osób chciałoby się dowiedzieć, zainspirować mm, moją historią. Ostatnio też wrzucałam filmik tutaj na YouTube'a, gdzie pokazuję właśnie i opowiadam moją historię, jak sama stworzyłam stronę internetową i też był fajny odzew, bo dużo osób myślało, że to jest jakieś trudne, znaczy no też nie jest to łatwe, ale możecie sobie tutaj sprawdzić, jeśli ktoś jest w ogóle zainteresowany tym tematem. Więc tak, czytam Wasze komentarze, widzę to, Wasze propozycje, jest tego coraz więcej, ja sobie to w notatniku wszystko <laughs> zapisuję, żeby nie zapomnieć i będę po kolei po prostu nagrywać jakieś takie najciekawsze filmiki. I właśnie padło tutaj, czyli jak zaczęłam robić, jak, jakie było pytanie? Skąd wziął się pomysł na robienie świec i jak to się w ogóle u mnie zaczęło. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ mamy już tysiąc dziewięćset dwadzieścia, jak nagrywam to w, w, właśnie w, tym, w tej chwili. Mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia i jesteśmy bardzo, bardzo blisko dwóch tysięcy, także będzie mi bardzo miło, jeśli oczywiście zostawicie łapkę w górę i dacie tego suba, bo wtedy mam naprawdę dużą motywację, żeby to naprawdę robić i nagrywać filmiki. I powiem Wam, że od dobrego miesiąca wrzucam regularnie, co tydzień. Jest, każdy filmik pojawia się w niedzielę i mam nadzieję, że teraz też się wyrobię z montowaniem <laughs> tego filmiku, bo ten tydzień miałam lekko zabiegany, więc nie nagrałam tego tak, jak przeważnie nagrywam na początku tygodnia. A w niedzielę filmik musi być zmontowany i wrzucony, bo naprawdę tak jak już się wkręciłam w to, to tak chciałabym zostawić i dalej tak to prowadzić. Dobra, więc zaczynając y, moją historię, musimy się cofnąć do Poprzedniego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to chyba był jakoś początek roku. Mogło tak być, mogło, mógł to być początek, no nieważne. I jak to się zaczęło? No chyba głównie po prostu Instagram mi podrzucił taki pomysł, czyli wyświetliło mi się konto, mm, które było przepięknie, naprawdę pięknie prowadzone, tak estetycznie. Naprawdę uwielbiam takie konta, czyli ładne zdjęcia, fajne filmiki, takie pomysłowe, wszystko było spójne. Był to właśnie profil ze świeczkami. Yy, To nie było oczywiście polskie konto, raczej ktoś z zagranicy. Były to świeczki właśnie, świeczki sojowe, mm, właśnie te wolno stojące, takie dekoracyjne. I ja pierwszy, naprawdę pierwszy raz się z czymś takim spotkałam, czyli że można ze świeczki, nawet nie wiedziałam w sumie, że są jakieś sojowe, że są, no wiedziałam, że są parafinowe, wiadomo, ale że są też takie sojowe, czyli zdrowe dla nas i w ogóle. Wyświetliło mi się to konto raz i, i tyle, nie wiem, zaobserwowałam i się po prostu zaczęła właśnie lawina różnych kont, naprawdę pełno profili, cała moja główna tablica na Instagramie była tylko w świeczkach, gdzie ja wcześniej w ogóle czegoś takiego nie miałam, ale wiadomo, że jak już coś polubicie, coś zaobserwujecie, no to Wam Instagram tego daje więcej i to było tak samo w moim przypadku, więc no nie wiem, oglądałam, podobały mi się tak te świece, że one są y, jako takie dwa w jednym, bo może być to i świeczka, i dekoracja do postawienia jako taka ozdoba. I naprawdę sama nie wiedziałam, jak to jest zrobione, czy jest to zrobione ręcznie, czy to trzeba <laughs> rzeźbić w takich świeczkach. Naprawdę wkręciłam się w ten temat, przeszłam na różne grupki, na fora, bo stwierdziłam, dobra, to ja też chcę sobie zrobić takie świeczki. Najpierw stwierdziłam, że najprostsze będzie zrobienie takiej świeczki w szkle, dlatego najpierw zamiast kupować, nawet nie wiedziałam, co mam za bardzo kupić, jaki wosk, jakie ilości, czy to trzeba dużo, czy mało, jak to się oblicza, jaki, w ogóle naprawdę nie wiedziałam nic, dlatego najpierw czytałam dużo różnych stronek, oglądałam jakieś filmiki zagraniczne na zagranicznym YouTubie, różne fora czytałam. Sporządziłam sobie po prostu taką listę, co kupić, takich kilka po prostu e, najbardziej basicowych rzeczy. Ja mówiłam sobie, y, pamiętam, że to była, część było zamówione z Allegro, część tam z jakiejś stronki. Na przykład na samym Allegro było dużo takich gotowych zestawów, ale to, co oglądałam, czyli osoby, które już robią świeczki, y, odradzały właśnie kupowaniu takich gotowców, czyli tam były słoiczki, były knoty, był wosk i były, słuchajcie, olejki eteryczne. Jak na pewno tutaj osoby, które robią <laughs> świeczki, to wiedzą, że olejków eterycznych się nie dodaje do wosku. Więc no dlatego takie były te gotowe zestawy, one były dosyć tanie, ale wszystko pokupowałam osobno. I pierwszą świecę, mam nadzieję, że jeszcze mam jakieś zdjęcia, to Wam tutaj załączę, jak to w ogóle wyglądało. Czyli przygotowanie się do zrobienia tych świeczek. Oczywiście moje pierwsze świeczki były robione w kuchni, na kuchennym blacie, w garnkach rozpuszczane. I naprawdę jeszcze mi pomagał przy tym mój chłopak, ale Szczerze powiem wam, że miałam taką zajawkę już od wtedy, ale to były małe słoiczki podpisane, to było, wiecie, to były testy. Jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli też chcecie robić świeczki, planujecie je w ogóle sprzedawać, koniecznie, koniecznie najważniejsze to jest, aby testować te świeczki. Nie, że zrobicie, wylejecie i, i sprzedacie taką nieprzetestowaną świeczkę, ponieważ możecie sobie też narobić problemu w ten sposób. I trafiłam też na jedną fajną rzecz, yy, gdzieś chyba na zagranicznym YouTubie. Yy, pewien facet powiedział, właśnie, który się zajmuje robieniem świec, powiedział coś takiego: najpierw musisz zrobić około stu świeczek, żeby w ogóle dopuścić do sprzedaży jakąkolwiek świeczkę. Więc to było ciekawe, bo tak naprawdę no, musicie przetestować, musicie przetestować, jak wasza świeczka się pali, czy ona dobrze się spala, czy dobry knot jest dopasowany do takiej świeczki, czy stężenie, jakie jest w danej świeczce, czy, no, czy mam nadzieję, że nie robicie tego na oko, ale czy po prostu stężenie jest nie za duże, to po prostu testy, testy i jeszcze raz testy waszych świeczek muszą być koniecznie zrobione, jeśli właśnie chcecie sprzedawać. No mówię, ja miałam z tego frajdę i to nie było tak, że ja już się nastawiałam wtedy, dobra, będę robić świeczki i będę na tym zarabiać. To było bardziej tak, wiecie, bardziej zajawka. Robiłam te świeczki w szkle, w ogóle po rodzinie porozdawałam. Później przeszłam na świeczki wolno stojące, też zagłębiłam się w ten temat, co i jak, jakie, jaki wosk do tego i foremki sobie chyba zamówiłam z, po prostu z Chin, nie pamiętam, czy to było z Shein. Oczywiście też chciałam się tym pochwalić, więc w tamtym momencie powstał mój Instagram i TikTok. Moja pierwsza nazwa to była Aura Candle. Mam nadzieję, że zostały tutaj jeszcze w ogóle osoby z tego okresu, czyli pamiętają mnie jako Aurę. Jeśli chodzi o tą nazwę, to po pewnym czasie po prostu, po prostu jej nie czułam. Zaczęły pojawiać się różne konta z podobnymi nazwami, tak gdzieś już, nie wiem, zabrakło jej takiej oryginalności, dlatego potem zmieniłam nazwę na Jesso i po prostu czuję, że to jest właśnie taka moja nazwa. Wracając, zaczęłam prowadzić mojego TikToka i Instagrama. Wrzucałam sobie codziennie jakieś filmiki, tak wiecie, próbowałam się jakoś wybić, bo zaczynałam od zera i teraz na przykład mam też porównanie, jak wrzucam jakąś relację, to ile osób ogląda moje storiesy, a ile wtedy, dosłownie wtedy jak miałam, zaczy- no jak zaczynałam, miałam zero oczywiście, ale wiadomo, tam rodzina, znajomi zaczęli obserwować konto i powiedzmy było tam z trzydzieści czterdzieści osób. Pamiętam, że jak wrzucałam jakieś storiesy, się tak bardzo starałam, żeby to fajnie, estetycznie wyglądało i na przykład wyświetlały to, nie wiem, pięć dziesięć osób i, i to było takie, kurde, no czemu nie ma więcej, czemu nie ma nowych mm, osób. No ale wiadomo, na początku jest zawsze trudno.
No nie ma łatwych początków, jak ktoś zaczyna od zera, no jedynie, że wykupujecie sobie obserwujących, czego no nie pochwalam, oczywiście, nie róbcie tak. No i pewnie teraz najważniejsza rzecz dla niektórych osób, które się tutaj dowiedzą, bo mówię to po raz pierwszy, nigdy jeszcze tego nie wspominałam. Wiadomo, osoby, które się do mnie odzywały na wiadomości prywatnej, no to opowiadałam tam jakąś historię swoją pokrótce. Powiem to pierwszy raz, czyli jak się stało, że założyłam swoją działalność i zaczęłam sprzedawać swoje świece. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje coś takiego jak dofinansowanie na otwarcie działalności. Tak to było też w moim przypadku, że akurat w moim mieście został ogłoszony nabór właśnie na składanie wniosków o tą dotację. To tak pokrótce działa, że macie swój pomysł, państwo Wam daje pieniądze, środki do tego, abyście mogli sobie otworzyć, kupić różne potrzebne sprzęty, produkty. I to tak oczywiście fajnie brzmi, ale jest bardzo dużo y, zasad, które trzeba spełnić, dużo wymóg. Ale no naprawdę, jeśli się zainteresujecie i będziecie mieć też osoby, które się na tym znają, to już w ogóle mam nadzieję, że Wam się też uda zdobyć taką dotację. Tak też to było w moim przypadku, czyli złożyłam wniosek z całym biznesplanem i w ogóle tam cały kosztorys, w ogóle musicie na początku, jak już przy samym złożeniu wniosku, musicie już mieć cały biznesplan i też na co wydacie te pieniądze. I po miesiącu albo półtorej miesiąca, nie pamiętam już jak to było, dostałam list, słuchajcie, że mm, mój wniosek został rozpatrzony pozytywnie. I jak mam być szczera, to nie, nie do końca się cieszyłam <laughs> chyba. To był naprawdę taki przypadek, że przez ostatnie tam miesiące sobie robiłam te świeczki i tak się zajawiłam i nagle taka szansa, że można się tutaj ubiegać o takie dofinansowanie i ja może się uda, może nie. I to było raczej takie podejście, że jak się uda, to fajnie, jak nie, no to trudno, tak po prostu miało być. I w moim przypadku się to udało i po prostu no trzeba było działać, trzeba było otwierać działalność. Wiadomo też, zanim otworzyłam działalność, to też trochę czasu minęło, bo różna papierologia i to wszystko to też nie jest takie łatwe, jak się wydaje, a po paru miesiącach otworzyłam swoją działalność i wtedy też ruszyła moja strona internetowa. Strony, no wiadomo, że się cieszyłam, bo dostajecie kilkadziesiąt tysięcy na firmę, w której możecie sobie kupować różne rzeczy, ale oczywiście związane z, z Waszą działalnością. Ktoś jest bardziej zaciekawiony, zainteresowany tym tematem, no to możecie się zagłębić, na pewno dużo jest informacji w internecie. Nie wiem, co jeszcze miałabym Wam powiedzieć, jeśli chodzi o moje początki, bo o tych wszystkich <laughs> początkach już opowiedziałam. Wiecie, cały czas prowadzę moją działalność i możecie też przy okazji sobie wpaść na moją stronkę, czyli jesso kropka p l.
I asortyment na przykład na dzień dzisiejszy się trochę zmienił. Jest kilka nowych produktów, możecie sobie zobaczyć. Nadal jednak w głównej mierze są to świece. Planuję też wypuścić za chwilę coś fajnego, czego jeszcze w ogóle nie było, a już miałam to w planach robić rok temu i jest to związane właśnie tutaj z grudniem, ze świętami, ale mm, rok temu trochę za późno się z tym obudziłam, a teraz y, też nie chcę obiecywać, ale mam nadzieję, że to się wszystko uda dopiąć i może i w następnym filmiku Wam o tym powiem, czy mi się udało, czy to faktycznie ten produkt dojdzie do skutku, bo na razie nie chcę obiecywać, ale mam nadzieję, że się uda właśnie, żeby w grudniu to wyszło. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że ten mój dzisiejszy filmik Wam pomoże. Nie wiem, nawet zmotywuje Was pewne osoby, które zastanawiają się, co zrobić i w ogóle czy otwierać jakąś swoją działalność, czy może odpuścić sobie taki pomysł. Oczywiście też jeśli wytrwaliście do końca, to na dole proszę w komentarzu zostawić mi jakąkolwiek emotkę, może być to serduszko, kwiatek. I jeszcze tak na koniec, za chwilę zaczyna się grudzień. Planuję nagrywać vlogmasy i nie będzie to taka tematyka typowo świeczkowa, bo będzie tu dużo rzeczy. Będziemy robić sobie przeglądy, jakieś pomysły może na prezenty, jakieś yy, może dekoracje D I Y. Nie wiem, możecie też mi oczywiście w komentarzu powiedzieć, yy, co byście chcieli tam właśnie oglądać, jeśli mówimy o tych vlogmasach, ale już się nie mogę doczekać i chciałabym się spiąć z tymi filmikami i wtedy na przykład dwa razy w tygodniu wrzucać filmik, więc oby, oby mi się to <laughs> udało. Trzymajcie kciuki. Więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Pa!